KRYSTYNA JANDA, nazwisko, które rozbrzmiewa w całej Polsce jako synonim sztuki, talentu i rewolucji kulturalnej. Od lat 70. błyszczy na scenie i ekranie, wcielając się w niezapomniane postacie, które podbiły serca i umysły widzów. Jej wszechstronna kariera nie ograniczała się jedynie do aktorstwa, została także reżyserką, pisarką i jedną z największych orędowniczek polskiej kultury. Co jednak sprawiło, że stała się ikoną? Jak przyczyniła się do przemian w polskim teatrze i kinie? Jakie wyzwania naznaczyły jej drogę? W tym filmie zagłębimy się w historię Krystyny Jandy, od jej pierwszych kroków na scenie po pozycję jednej z najbardziej szanowanych postaci artystycznego świata. Zostań z nami do końca i odkryj, jak ta żywa legenda wpłynęła na świat sztuki. KRYSTYNA JANDA urodziła się 18 grudnia 1952 roku w Starachowicach, w Polsce. Od najmłodszych lat wykazywała niezaprzeczalną pasję do sztuki. Jej droga rozpoczęła się w Akademii Teatralnej imienia Aleksandra Zelwerowicza, gdzie szybko wyróżniła się jako obiecująca młoda aktorka na polskiej scenie teatralnej. Jej talent, energia i charyzma przyciągnęły uwagę uznanych reżyserów, co zapewniło jej znaczące role już na początku kariery. Przełomowy moment w jej życiu nastąpił w 1977 roku, gdy zagrała główną rolę w głośnym filmie Człowiek z marmuru, Człowiek z marmuru, w reżyserii Andrzeja Wajdy. Jej intensywna i poruszająca kreacja Agnieszki, młodej reżyserki dążącej do ujawnienia politycznych prawd, zrewolucjonizowała polskie kino. Film ten nie tylko zapoczątkował jej wieloletnią współpracę z Wajdą, ale także uczynił Jandę rozpoznawalną na arenie międzynarodowej, umacniając jej pozycję wśród najwybitniejszych europejskich aktorek. W kolejnych latach JANDA błyszczała w wielu kultowych rolach, w tym w kontynuacji tej historii w filmie Człowiek z żelaza, Człowiek z żelaza, 1981 rok. Obraz ten miał ogromny wpływ na polskie społeczeństwo, ukazując ruchy związkowe i narodziny rewolucji Solidarności. Jej występ spotkał się z entuzjastycznym odbiorem i przyniósł jej światowe uznanie, czyniąc ją symbolem siły i autentyzmu w aktorstwie. Jednak mimo sukcesów na wielkim ekranie, JANDA nigdy nie porzuciła swojej miłości do teatru. W latach 80. i 90. występowała w wielu wymagających sztukach, podejmując się ról, które pozwalały jej eksplorować własne możliwości artystyczne. Jej zaangażowanie w sztukę doprowadziło ją także do reżyserii, co tylko umocniło jej pozycję jako wszechstronnej artystki. Ale JANDA nie ograniczała się jedynie do grania. W latach 2000 rok Podjęła odważną decyzję, założyła Teatr Polonia, niezależną scenę poświęconą nowatorskim spektaklom i nowym perspektywom w polskim teatrze. Później stworzyła także Och Teatr, kolejny ważny punkt na mapie kulturalnej Polski, który umocnił jej wpływ na świat artystyczny. Dzięki swojemu unikalnemu stylowi i magnetycznej obecności, Janda zdobyła serca wielu pokoleń widzów, stając się prawdziwą ikoną polskiej kultury. Jej niestrudzona praca, połączona z niegasnącą pasją do sztuki, przyniosła jej liczne nagrody i wyróżnienia na przestrzeni dekad. Czy wiedziałeś, że Krystyna Janda była pierwszą polską aktorką, która zdobyła nagrodę na festiwalu filmowym w Cannes? Napisz w komentarzu, który jej film jest twoim ulubionym. Krystyna Janda zawsze była kimś więcej niż utalentowaną aktorką, to kobieta o silnych przekonaniach, która nigdy nie bała się mówić tego, co myśli. Na polskiej scenie jej stanowczość w sprawach polityki i kultury budziła zarówno podziw, jak i kontrowersje. W latach 80., gdy Polska przeżywała okres silnych represji politycznych pod rządami komunizmu, Janda stała się symbolem oporu kulturowego. Jej rola w Człowieku z żelaza była odbierana jako krzyk wolności, co naturalnie zbliżyło ją do ruchu Solidarności. Jako artystka wykorzystywała swoją popularność do wspierania idei demokratycznych, stając się wyrazistym głosem w walce z cenzurą. Ta postawa jednak nie pozostała bez konsekwencji. W czasie stanu wojennego, wprowadzonego w 1981 roku, wielu ludzi związanych z opozycją spotkały represje i trudności zawodowe. Choć Janda nigdy nie została oficjalnie objęta zakazem pracy, osobiście odczuła ciężar swojej politycznej postawy. Zdobywanie ról stało się trudniejsze, a niektóre jej projekty napotykały biurokratyczne przeszkody. Po upadku komunizmu i demokratycznych przemianach w Polsce wydawało się, że świat sztuki stanie się bardziej otwarty. Jednak Janda szybko przekonała się, że pojawiły się nowe wyzwania. Jej bezkompromisowość i zaangażowanie w sprawy kultury nie zawsze spotykały się z powszechną aprobatą. W latach 2000 rok, kiedy postanowiła założyć Teatr Polonia, musiała zmierzyć się z problemami finansowymi i oporem politycznym. Otwarcie niezależnej sceny teatralnej w Polsce nie było prostym zadaniem, a wielu sceptyków kwestionowało jej decyzję o zainwestowaniu własnych środków w tak ambitny projekt. Jednak, jak zawsze, Janda nie ustąpiła. Jej determinacja sprawiła, że teatr odniósł ogromny sukces, udowadniając, że sztuka może przetrwać nawet bez wsparcia państwa. Z biegiem lat jej publiczne wypowiedzi stawały się coraz bardziej wyraziste.
Krystyna Janda często krytykuje decyzje polityczne, które uważa za szkodliwe dla kultury i wolności słowa. W wywiadach otwarcie sprzeciwia się cenzurze i zmianom w polskim świecie artystycznym, co niejednokrotnie wywołuje kontrowersje, a nawet ataki ze strony bardziej konserwatywnych środowisk. Dużą część swojej uwagi poświęca także kwestii roli kobiet w społeczeństwie. Janda nigdy nie ukrywała swoich feministycznych poglądów i wielokrotnie mówiła o trudnościach, z jakimi kobiety muszą się mierzyć w branży filmowej i teatralnej. W wywiadach przyznawała, że na początku kariery musiała walczyć o to, by być traktowaną poważnie w świecie, który wciąż był zdominowany przez mężczyzn. W 2018 roku jej komentarze na temat sytuacji politycznej w Polsce wywołały ogromne poruszenie. Po wyrażeniu swojej frustracji wobec rządzących spotkała się z ostrą krytyką ze strony konserwatywnych środowisk, które oskarżyły ją nawet o bycie wrogiem narodu. Mimo to Janda nie zmieniła swojego stanowiska i pozostała wierna swoim przekonaniom. Pomimo kontrowersji jej wpływ na kulturę pozostaje niezachwiany. Kariera Krystyny Jandy wciąż kwitnie, a jej rola w polskim świecie sztuki jest niepodważalna. Dla wielu jest ona symbolem artystycznego oporu kobietą, która nigdy nie pozwoliła się uciszyć. Przez dekady Krystyna Janda zbudowała imponującą karierę, pełną niezapomnianych ról i wyjątkowych osiągnięć. Jednak mimo tylu lat intensywnej pracy jej pasja do teatru i kina pozostaje niezachwiana. Podczas gdy wiele gwiazd decyduje się na zwolnienie tempa, Janda nie ustaje w działaniu, reżyseruje, gra i nieustannie poszerza swoją kulturalną działalność. W ostatnich latach jej zaangażowanie w Teatr Polonia i Och Teatr stało się kluczowym elementem jej artystycznego życia. Te miejsca to nie tylko sceny teatralne, to centra oporu kulturowego, gdzie sztuka służy refleksji i społecznej transformacji. Janda wielokrotnie podkreślała, jak ważne jest, by teatr pozostał dostępny dla wszystkich i by spektakle poruszały aktualne, istotne tematy. Mimo ogromnego dorobku artystycznego aktorka nie jest wolna od trudności, jakie kultura napotyka we współczesnej Polsce. W obliczu narastającej polaryzacji politycznej stała się celem ataków ze strony środowisk konserwatywnych, które krytykują jej otwarte poglądy i sprzeciw wobec niektórych decyzji rządzących. Jednak Janda pozostaje nieugięta, dla niej sztuka to coś więcej niż aktorstwo. To misja, która ma prowokować, skłaniać do myślenia i inspirować. W ostatnich latach aktorka eksploruje także nowe formy wyrazu, angażując się w kino niezależne i literaturę. Jej książki i felietony spotykają się z dużym uznaniem, a refleksje na temat życia i sztuki są źródłem inspiracji dla wielu. W swoich tekstach porusza tematy pamięci, pasji i oporu, umacniając swoją pozycję jako jednej z czołowych intelektualistek polskiej sceny kulturalnej.
Pomimo napiętego grafiku Janda zawsze znajduje czas, by mówić o sprawach, które są dla niej ważne, o prawach kobiet, wolności artystycznej i roli kultury w budowaniu zdrowego społeczeństwa. Jej zaangażowanie nie kończy się na słowach, poprzez swoje spektakle i projekty daje głos tym, których problemy często są pomijane. Czy myśli o emeryturze? Na to pytanie odpowiada zawsze tak samo. Nie. W wywiadach podkreśla, że dopóki starczy jej sił, będzie wychodzić na scenę i stawać przed kamerą. Bo dla niej sztuka to nie zawód, to powołanie. Wpływ jej działalności jest niezaprzeczalny. Otworzyła drzwi nowym pokoleniom aktorek, udowodniła, że teatr niezależny może odnieść sukces i pokazała, że artysta powinien mieć odwagę zabierać głos w ważnych sprawach. Jej dziedzictwo to nie tylko filmy i spektakle, ale także miliony Polaków, których poruszyła swoją sztuką. Fani, którzy śledzą jej karierę od dekad, wiedzą, że jej obecność to symbol oporu, talentu i pasji. Dla wielu Krystyna Janda jest uosobieniem tego, co najlepsze w polskim teatrze i kinie. A przy jej niespożytej energii można być pewnym, że jeszcze przez wiele lat będzie zachwycać publiczność. A ty? Miałeś okazję obejrzeć jakiś spektakl lub film Krystyny Jandy? Jaki jest twój ulubiony? Podziel się w komentarzu. Jeśli lubisz inspirujące historie o wielkich artystach, nie przegap naszego kolejnego filmu. Kulisy życia kolejnej legendy kina na pewno cię zaskoczą. Zostaw swoją wiadomość dla tej gwiazdy.